Klechdy sezonowe.
Żelazny karzeł imieniem Wasyl był w złym nastroju. Wszystko go drażniło. Nie mógł sobie znaleźć miejsca. Siedział teraz przed zepsutym telewizorem elektronika i bezskutecznie usiłował uzyskać obraz, uderzając dość silnie pogrzebaczem w kineskop.
Nagle, wbrew wszelkiej logice, na ekranie ukazał się Frank Sinatra.
Karzeł uderzył jeszcze mocniej. Sinatra ukłonił się i znikł.
Wasyl zawołał swoją gosposię, Biedronkę Marylkę. Marylka weszła uśmiechnięta do saloniku i spytała, czy ma już podać obiad. Karzeł przez chwilę zastanawiał się, czy zabić Marylkę pogrzebaczem, ale nie zdążył podjąć decyzji, gdyż na ekranie zepsutej elektroniki pojawił się Frank Sinatra z ubranym w opalacz kapitanem Klossem i zaczęli się kłaniać.
Wasyl wybałuszył porcelanowe oczy i warknął. Czego? Sinatra i Kloss, całując się, odlecieli na wielkim latawcu.
Wasyl zdał sobie sprawę z tego, że majaczy. Przywołał się do porządku i rozejrzał wkoło.
Telewizor nie działał, a Marylka krzątała się przy stole. Zmęczony żelazny karzeł uznał, że jego stan jest karą za wszystkie złe uczynki i postanowił, że będzie dobry dla Marylki.
Odłożył pogrzebacz i powiedział łagodnie. To podaj maleńka obiad na dwie osoby. Zjemy razem i pogawędzimy. Zdziwiona Biedronka błyskawicznie nakryła i wniosła dymiącą wazę.
Wasyl łapczywie zaczął chłeptać gorącą zupę na towocie, a Biedronka z gracją ogryzała nogę mszycy.
Słuchaj, Maryla, zaczął Wasyl. Wiem, że nie najlepiej cię traktuję. Chciałbym ci to wynagrodzić. Możesz sobie dzisiaj pooglądać telewizję.
Ale mnie Sinatra i Kloss nie interesują, odparła Biedronka.
To oni byli naprawdę? Wrzasnął Wasyl. To znaczy, że ze mną wszystko w porządku, dodał i jednym walnięciem pogrzebacza zabił Marylkę.
Uspokojony usiadł na ganku i zakurzył fajeczkę zrobioną z kaloryfera.
Siedział tak długo w błogim bezruchu. Pod wieczór przyszła burza i piorun zabił Wasyla na miejscu. Nad osmolonym kadłubem byłego karła unosili się w objęciach Kloss z Sinatrą, śpiewając na dwa głosy piosenki z repertuaru Ałły Pugaczowej.
Zmierzchało.